Przyznam się wam szczerze, że bardzo trudno było mi podejść do napisania i w ogóle zrealizowania tego materiału, bowiem Terrifier 3 jest bardzo interesującym filmem.
Survived the most famous serial killer since Jack the Ripper. The 5-year anniversary is coming up. I think a lot of people would really like to hear from you after all this time. Want to know what it's like to be in the presence of that kind of evil. What goes through your brain when he's close enough to you. You feel his breath.
Terrifier 3 to bez wątpienia najkrwawszy slasher ostatnich lat, ale niestety tylko tym może się pochwalić. Ale może zacznijmy jednak od początku. Horror wita nas rodzinną i świąteczną atmosferą typowo dla bożonarodzeniowych filmów. Poznajmy przeuroczą dziewczynkę, która słysząc kroki szybko biegnie poinformować o tym mamę. Ta zapewnia ją, że to Mikołaj przysłał elfy, żeby sprawdził, czy dzieci mieszkające w tym domu są grzeczne. Szybko jednak przekonuje się, że córka nie kłamała, bowiem też usłyszała coś dziwnego. Kiedy podchodzi do drzwi, okazuje się, że są uchylone. Szybko je zamyka i rygluje, po czym udaje się do sypialni, upominając przy tym męża, że znów nie zamknął za sobą drzwi. Po chwili dziewczynka znów słyszy kroki, tym razem bardziej wyraźne. Postanawia sama sprawdzić, skąd dochodzi dźwięk. Schodząc na dół widzi przy choince Mikołaja, który zamiast prezentów wyciąga z worka siekierę, po czym kieruje się do schodów. Przerażona dziewczynka chowa się, a włamywacz jej nie zauważa. Po chwili słyszymy serię tępych uderzeń, a kamera zwrócona jest wprost na twarz dziewczynki. Mikołaj wychodzi i udaje się do sypialni rodziców, po czym zaczyna mordować ojca, przy czym budzi leżącą obok matkę. Art zaczyna się śmiać i gonić kobietę, aż w końcu ją morduje. A gdy jest już po wszystkim, zjada ciasteczka i wypija mleko, po czym zmywa po sobie naczynia. Nagle słyszy odgłos z szafki. Gdy je otwiera, jego oczom ukazuje się przerażona dziewczynka, na której widok Art się uśmiecha. Tu muszę przyznać, że sam zamysł scen, jak i pokazanie relacji bohaterów jest naprawdę bardzo przemyślane i faktycznie możemy szybko zżyć się z tą rodziną. Tak samo dobrze działa pokazanie rzezi, której świadkiem jest mała dziewczynka, która nigdy czegoś takiego nie powinna widzieć, ani tym bardziej tego przeżyć. Jak więc słyszycie, początek jest naprawdę interesujący i przerażający. Jedynym mankamentem jest tutaj fakt, że no cóż, nijak ma się to do fabuły filmu. Dosłownie bohaterowie, których dopiero poznaliśmy, i zarówno ta dziewczynka, którą zresztą nie wiemy, czy przeżyła ostatecznie, nie pojawiają się w ogóle potem w filmie. Sama fabuła filmu jest równie rozczarowująca, o czym zaraz wam opowiem. Główną bohaterką jest Sienna, którą możecie kojarzyć z poprzedniej części Terrifier, gdzie poniekąd udało się zabić Arta. Poniekąd, bo jak się okazuje, Art jest istotą nieśmiertelną i nawet po zdekapitulowaniu jest w stanie dalej żyć jako dwa osobne byty, tak jakby. Tutaj nawiązuję m.in. do scen z metra, gdzie Art, jego ciało bez głowy, odkrywa policjant, który został wysłany tam na interwencję. Kiedy bada ciało i oddala się, żeby zdać z tego raport, ciało wstaje i zaczyna go mordować. Następnie możemy zobaczyć, jak odcina mu głowę i wchodzi do metra, trzymając ją sobie w miejscu swojej głowy. Sama akcja filmu, jak i fabuła ma miejsce 5 lat po tych wydarzeniach, gdzie właśnie został zamordowany m.in. policjant. Vicky i Art udali się do opuszczonego domu, gdzie weszli w taki stan jakby hibernacji, że tak powiem. I z tego stanu wybudziła ich ekipa wyburzeniowa, która przyszła sprawdzić, czy przypadkiem nikogo nie ma w tym opuszczonym domu i czy nadaje się do rozbiórki. Pracownicy szybko jednak tego żałują, bo gdy tylko jakby złoczyńcy odzyskują świadomość, zaczynają mordować. Z tym, że Art jest wyjątkowo brutalny. I tutaj pojawia się scena, która jest tak obrzydliwa i tak dziwna jednocześnie, że nieopowiedzenie o niej, mówiąc o tym filmie, byłoby wręcz grzechem, bo uważam, że trzeba o tym powiedzieć, mimo że jest to strasznie niewygodne, że tak powiem. Otóż kiedy Art zaczyna mordować swoją ofiarę, nacina mu głowę nożem i stara się go oskurować żywcem. Vicky stojąca obok na ten widok zaczyna masturbować się nożem, z tym, że używa do tego ostrza. Jesteśmy dosłownie świadkami, gdy przy każdym kolejnym ruchu krwawi i kiedy dochodzi, to wykrwawia się wręcz. Już nawet nie będę wspominał o tym, że naprawdę nie wiem, skąd ona tyle krwi ma, bo 5 lat temu, zanim weszli w ten stan hibernacji, Vicky podcięła sobie żyły i ta krew wypełniła całą wannę praktycznie, bo szlam, w którym była w tym stanie hibernacji, był właśnie jej krwią, więc nie wiem, skąd ona ma po prostu tyle płynu w sobie. Ale dobrze, wracając do fabuły filmu, to reszta filmu tak naprawdę opiera się na fantazyjnych mordach Arta i jego dziwnych relacjach z przyszłymi ofiarami. Przykładowo, kiedy wybiera się do baru i widzi kolesia w przebraniu Mikołaja, wpada w taki stan ekstazy, że tak powiem. Po prostu zachowuje się jak totalny taki fan, jak dziecko, które widzi Mikołaja i myśli, że jest prawdziwy. Dobrze się dogadują, nawet bawią się i zostaje to przerwane w momencie, gdy Art, siedząc na kolanach Mikołaja, nagle zaczyna mu sikać na te kolana, po czym zaczyna mordować i barmana, i tego kolegę Mikołaja, a samemu Mikołajowi każe usiąść w kącie, po czym używa na nim swojej broni, którą zresztą też sam stworzył i tutaj muszę mu naprawdę przyznać, że ma ogromny kunszt, bo siedząc w starej piwnicy i używając jedynie starych narzędzi i rzeczy, które znalazł w pobliżu, zdołał skonstruować broń, która była podobna do promienia zamrażającego Mr. Freeza z serii o Batmanie. Z tym, że tutaj ten promień jest bardziej brutalny, że tak powiem. A więc używa tego promienia na Mikołaju, po czym zaczyna dosłownie rozbijać jego ciało, a kończy to tym, że zrywa mu brodę z twarzy, która zresztą jest mu potrzebna, bo zabrał mu strój i przebrał się w niego. Dosłownie zakłada sobie to brodę na siebie. Kończąc swoje dzieło, że tak powiem, wbija mu marchew w miejsce nosa. Oboj. Głównym wydawałoby się celem Vicky i Arta w tym filmie powinna być zemsta na Sienie. Rzecz w tym, że wpadają ten pomysł dopiero gdzieś pod koniec filmu, kiedy Art przypadkiem podsłuchuje rozmowę przyjaciela brata Sieny, Jonathana, ze swoją dziewczyną. To jest zresztą też dosyć zabawna scena, bo Art, kiedy słyszy o tym wszystkim, jak ta dziewczyna zachwala go i po prostu też ma bzika na punkcie true crime i samych tych spraw związanych z Artem, kiedy morduje swoje ofiary, dosłownie reaguje takim, jakby był zawstydzony wręcz tym, jak ona go zachwala. No cóż, ten film ma wiele takich momentów, które bawią naprawdę. Ale oczywiście Art nie byłby sobą, gdyby tej pary nie zabił. Dlatego kiedy już tam mają te swoje chwile prywatności, że tak powiem, udaje się do łazienki, bierze piłę mechaniczną i wbija po prostu do nich i zaczyna ich mordować. Po czym kładzie się na podłodze w łazience i robi aniołka w krwi w rytm świątecznej piosenki. Następnie przenosimy się do domu rodziny Sieny, bo w ogóle nie wspominałem wam o tym, ale Siena zostaje na początku filmu odebrana ze szpitala, chyba psychiatrycznego mi się wydaje. Odbiera je wujostwo i właśnie w domu wujostwa mieszka. Tam poznaje również swoją kuzynkę Gabi, którą bardzo dobrze się dogaduje. Więc akcja przenosi się do tego domu i jak się już pewnie domyślacie, no te wujostwo nie przeżyło spotkania z Artem i Vicky. Tylko tutaj pojawia się też problem, bo nie widzimy ani jak oni się dostali do tego domu, ani jak zostali zamordowani. Na przykład wujek, który jest przygwożdżony do ściany dosłownie, czy Jonathan, którego głowę już zjedzono przez szczury, widzimy w klatce na ptaki. Możemy się jedynie domyślać, że dostali się oni do tego domu przez pojazd wujka, bo chwilę wcześniej jest o tym wspominane, że wujek jedzie odebrać Jonathana, bo Siena wpada w szał, bo widziała Arta i mówi, że zaraz powtórzy się to, co spotkało ją i Jonathan jest zagrożony. Ostatnimi żywymi osobami zostaje Siena, jej ciotka i Gabi. Z tym, że ciotka szybko podziela los Jonathana i wuja, bowiem zostaje zamordowana w też bardzo brutalny sposób przy użyciu szczurów. Gabi natomiast zostaje wciągnięta w obcy wymiar, który otwiera się w podłodze, który został otwarty przez rozlaną krew Vicky. I tutaj chciałbym ponownie zauważyć, że ta kobieta chyba pobiła rekord w kinematografii, jeżeli chodzi o wylaną z siebie krew.
Ale to już tak na marginesie. Artowi oczywiście udaje się uciec, natomiast Sienna, już jako ostatnia osoba, która przeżyła w tym domu, obiecuje uratować Gabi i to jest poniekąd też zapowiedzią kolejnej części, w której Sienna będzie starała się zapewne wejść do tego wymiaru i uratować Gabi. Art natomiast udał się na przystanek autobusowy, skąd odbiera go autobus i jedzie sobie w sinodal i tym tak naprawdę kończy się film. A zatem czy Terrifier 3 jest dobry i sama postać Arta sama w sobie też zasługuje na taki hype? To jest sprawa mocno dyskusyjna, bo z jednej strony mamy film, który według mnie jest po prostu okropny i który praktycznie nie ma za grosz fabuły, a jedyne, czym się ratuje, to tym, że jest po prostu mocnym slasherem, że wszędzie jest krew, flaki i ten film po prostu nie ma granic. No i z drugiej strony mamy oczywiście postać Arta, który, no nie ukrywajmy, jest naprawdę postacią wyjątkową. Bo przyznajcie, kiedy ostatnio widzieliście postać, która tak gładko i niespodziewanie potrafi przejść z głupkowatego śmieszka w postać, która jest zdolna do wszystkiego i morduje wszystko wokół. Art jest naprawdę bardzo nietypową postacią i wręcz fascynującą. Dlatego bez w ogóle żadnych skrupułów umieściłbym go w topce największych postaci horrorów ostatnich lat. Szkoda tylko, że filmy, w których się pojawia, nie mają głębszego przesłania czy nawet sensownego zarysu fabularnego. Niestety, ale doczekaliśmy się czasów, kiedy ciężko o dobry horror. Ale tutaj reżyser nawet nie stara się tego ukrywać. Zamiast tego tworzy film, który ma zarówno przerażać, jak i obrzydzać tym, jak obleśny i okropny potrafi miejscami być. Dlatego rozumiem, skąd tylu zwolenników z serii Terrifier. Lecz dla mnie to za mało i osobiście uważam, że gdyby nie postać Arta, to raczej mało kto słyszałby w ogóle o pierwszej części tej serii, nie mówiąc już o tym, że nie powstałaby trzecia. Dlatego jeżeli jesteście fanami slasherów, bądź po prostu chcecie pójść na coś, żeby się dobrze bawić i faktycznie być przerażeni, bądź też sprawdzić, jak dużo potrafi wytrzymać wasze żołądki, to naprawdę polecam wam Terrifier 3. Natomiast jeżeli szukacie jakiegoś głębszego zarysu fabularnego, czy horroru, który miałby jakieś przesłanie, no to tutaj tego niestety nie znajdziecie. To była moja recenzja Terrifier 3. Jak zawsze dziękuję wam serdecznie za obejrzenie. Jeżeli ten film ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę. Jeżeli to, co robię, ci się podoba i chcesz zostać na dłużej, zapraszam do subskrypcji. I oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy oraz napisaniu, czy ten film ci się podobał oraz jak myślisz, jak będzie wyglądała kolejna część. Tymczasem ja już się z wami żegnam i do zobaczenia następnym razem na Norce Popkultury. Na razie!